Cześć, z tej strony Korek, a to jest krótki film informacyjny, taki audiolog, w którym chcę wam e, przekazać, że e, zawieszam serię z Risen dwa Dark Waters. W jej miejsce pojawi się seria z gry troszeczkę innej, będzie to e, horror, a więc uff, już się boję. E, nie wiem, czy ją skończę, czy ją nawet zacznę nagrywać, mam nadzieję, że zacznę, bo będzie to seria z gry Dead Space. Nie wiem, czy z trójki, czy z jedynki, ale prawdopodobnie z jedynki, ponieważ jest stra- straszniejsza. Ja, szczerze mówiąc, lubię się bać, ale <laughs> na takim poziomie, jaka, jaki, na takim poziomie strachu, jaka ta gra oferuje, to jest trochę jednak dla mnie za dużo. <laughs> Ale raczej, raczej powinienem dać radę. Tak. <clears throat> Ojej. I co dalej? A więc za Risen dwa y, będzie y, seria z Dead Space'a. Mam nadzieję, że dam radę jakoś to nagrać. Y, <laughs> powinienem dać przynajmniej. Będę nagrywał na pewno y, w południe <laughs> albo rano. Nie no, żartuję. Oczywiście. Y, seria pojawi się prawdopodobnie po wynikach konkursu. Y, a wcześniej spróbuję nagrać. Y, I tak, to jeżeli chodzi o Risen dwa i ogółem. Dalej, jak wiecie, robię ten, ten konkurs z FIFA trzynaście, a więc a więc tutaj będzie, yy, znaczy w sensie, że Ultimate Team te karty rozdaje. Karty rozdaje, dlatego Ultimate Team już się więcej nie pojawi. Ani żadnych pack ani żadnych pack ani żadnych pack o, ani żadnych pack openingów, ani nic innego, żadnych meczy, żadnych nic innego. W ogóle Ultimate Team zapominam, ponieważ czekam na czternastkę, którą mam już zamówioną, a więc wiecie. Yy, dobra. Yy, czyli tak, z FIFA trzynaście pojawi się może jakiś mecz jeden na jeden i będę kontynuował serię w yy, serię w czternastce, a więc mecz, mecze takie jeden na jeden z FIFA trzynaście i czternaście yy, powinny się pojawić. I tak ogółem czternastkę będę miał prawdopodobnie w sobotę dwudziestego ósmego albo dwudziestego siódmego w piątek. Nie wiem, jak kurier z Empiku tam, wiecie, przyjedzie. To zależy od kuriera oraz od mojego internetu, jaki będzie w tej chwili i czy będę w ogóle mógł, znaczy od mojego internetu w sensie od prędkości pobierania, bo jednak z, z płytą będzie oczywiście trochę szybciej, ale wiecie, ja wolę, yy, znaczy, no, Z płytą będzie szybciej, ale i tak pewnie będzie z kilka, e, z kilka tam, wiecie, tych sekund, pum, jak to się... Trochę to, trochę czasu potrwa, o, tak powiem, trochę czasu to potrwa. I, e, i co dalej chciałem powiedzieć? E, to to, że pojawi się również e, jeszcze nowa seria. Z FIFA trzynaście to będzie tak nie seria, a taki raczej e, nie let's play, nie seria, tylko takie gameplaye. Po prostu będzie film i tyle. To nie jest, to jest seria, tylko że taka, wiecie, nie let's play. Dziwnie to brzmi, ale, ale normalnie, więc nie let's play, czyli nie, że przechodzenie gry od początku do końca, tylko po prostu będą tam się pojawiały odcinki, a więc FIFA trzynaście i czternaście to jest jednak priorytet na moim kanale. E, dalej. E, Battlefield trzy. Tego jeszcze nie nagrałem. I na razie póki co nie będę nagrywał. Być może nagram coś z e, czwórki, jeżeli, jeżeli ją kupię. E, a trójka... Jeżeli nie kupię czwórki, to będzie trójka. Ale chyba raczej nie kupię, więc pewnie będzie trój-, trójka. I to również nie będzie taka seria e, let's play, tylko będzie to po prostu e, pojedyncze odcinki. Jednak na moim kanale, jak już mówiłem wcześniej, priorytetem będzie FIFA. I to z FIFA raczej będę starał się najwię-, najwięcej nagrywać. Yy, I tak. Yy, tyle. Co ja miałem jeszcze powiedzieć? Będą dwie nowe serie dodatkowo, a więc odpada na pewno <laughs> Risen dwa. I tak. Yy, co do... Yy, właśnie, jeszcze Don't Starve. Pisali, pisało mi chyba trzy cztery osoby, kiedy Don't Starve, nie? A więc Don't Starve będzie... Czekajcie, dzisiaj jest dwudziesty pierwszy, to albo jutro, albo pojutrze się poje-, powinien Don't Starve pojawić. Będzie to już oficjalna seria, nie będzie to już prolog, a więc Don't Starve yy, i coś chyba z FIFA jutro się pojawi. Zależy jak, jak to będę miał, wiecie, czasu do nagrania. A więc... A więc yy, to był taki krótki filmik informujący i na podsumowanie jeszcze i tak wszystko wam opowiem. A więc Risen dwa kończymy, zaczyna się Dead Space. Dodatkowo yy, Don't Starve i yy, FIFA trzynaście i Battlefield trzy to będą takie odcinki yy, główne, znaczy główne w sensie, że będą to odcinki nie let's play, czyli od, od początku do końca, tylko będą się pojawiać powoli, po tak co chwila, nie? Znaczy co chwila, w sensie takim co chwila, że... No dobra, skończę z tym pieprzeniem, zresztą wiecie, wszystko wam powiedziałem. Dobra, a więc mam nadzieję, że wam się ten audiolog podobał, mam nadzieję, że go wysłuchaliście. I to by było na tyle, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i cześć.